Aj, co tu się dzieje? Jakie tu poruszenie wśród gangusów. Tutaj jakieś ptasie przeloty, ćwierkania. No, gangusy nakręcone. Tutaj Wikuś wypatruje, Boguś. O, a Miłosz to nawet ćwierka. O, Marcysia się oblizuje. Tutaj buddyjski spokój Bartusia. Proszę zobaczyć, jak tutaj nosek chodzi. Więc jakieś zapachy zapewne ciekawe. A tutaj szefu, bardzo poruszony, zwarty i gotowy do akcji. O, ale to był, zdaje się, tylko jakiś pyłek. Jagunia też wypatruje. Tam się coś cały czas dzieje ciekawego. O, Oluś dość spokojny, a tutaj zwis swobodny, Miłoszek. I jeszcze raz Oluś, Boguś. No, tutaj widać całą brygadę, cały patrol balkonowy. No, wszyscy tutaj podekscytowani, nawet Alunia zagląda. I szefu. A tutaj Bartuś nawet wstał. Miłoszek jeszcze troszkę poszczekuje. Wikuś się tutaj obraca. Co to się dzieje? Miłoszek, Oluś nawet widać tutaj taki poruszony. Szefu. O, szefu gotowy, gotowy do akcji. I tutaj cała reszta zespołu kociego. Oluś to już nawet tutaj by zeskoczył z tej półki. I Miłoszek na ostatek.